To jest, możecie chętnie nas dodać na Robloxie. Możemy zaakceptować, czasami nie zaakceptujemy, to jest naprawdę większy wybór. Ale jak skomentujecie, żebyśmy, żebyśmy was dodali, to chętnie was dodamy. Jak ktoś w ogóle skomentuje, bo my jesteśmy bardzo nowi, no to, no to do was spokojnie.
Dobra. I życzymy wam miłej podróży z nami. No i lecimy. I teraz... O, sorry. Tam, tam... Oj, to zaraz wytnę, ale tam był... Tam był dam... Tam dałbym jakiś ten wiesz. Dobra, nie wiem.
Co jest?
To trzeba potem...
I połącz, połącz nam pójdzie do woda. Woda.
No tak, to ja zapomniałem.
Jestem na... Nie, nie jestem na dziewiątym. Jestem. To wygląda taki nowy kill streaków.
Fajnie. Oj, beluga.
Jak oni dostaną wysokiego streaka, to od razu zaczną uciekać.
No, to prawda.
Ej, czekaj, może tutaj tam się da?
Może bym sam spróbował takiego killstreaka?
No też, no wiesz, ale... Nie będę ci pomagał. Gdzie głowa?
Ja wiem.
Mam dziura.
Wiem, beluga. Dawaj.
Ale nie... Znów...
No okej. No okej, jestem, jestem taki słaby.
Zabiłem killstreaka! Zabiłem killstreaka!
Fajnie.
O, skiwałem go.
Ja też sobie wezmę.
Oj. Jest. Czekaj, zaraz będę. Nie.
Dobra, mam jednego killa. Kurde. No trudno. No i się trudno. I tak to nie był duży streak. Co? No, no, sorry. No, trudno.
Próbuję zrobić Boba.
No, trudno, znaczy. No, i tak nie przeszkodziliśmy za bardzo. Nie da się, yy, znaczy... Jakby powiedzieć.
Ja mam speeda. Mam speeda.
A właśnie, na tym, na tej replice można sobie farmić killstreaka.
Rest in peace.
Slapniesz go i... O.
Serio, można?
No ta, bo jak go slapniesz po ryj, on się zaraz będziesz tyle. Tylko musiałby się zaraz pić przy mnie. Albo musiałbym zdążyć.
Nie. <laughs> Ale fajnie jest ten defensive tree. O kurde, ktoś ma tego long slapa!
Dawaj. O, o, sam.
Ktoś mi zrobił long slapa.
Kurde.
O.
Kur... A nie, dobra. Nie zdążę. Nie, on zaraz zacznie... Cześć, co on ma? Nie wiem.
Do widzenia.
Nie będę się, nie będę się z nim teamował. Teamowania nie tam. Znaczy no. Teamuję się z tą bardzo, no bo wiadomo, no, no wiadomo. No i team. Cześć.
Jak sobie go do Voida.
Dawaj. Wierzę cię.
Jest! Dałem go do Voida.
Nice.
Ej, drugi do Voida.
Dawaj. W sumie nie.
Easy.
Tam będę miał stream. O, czemu?
Jakiś slap battle master mi wysłał front.
Widzisz, nawet nie wrzuciliśmy filmiku, już ci chcę dodać.
Właśnie, jesteśmy tacy... Jesteśmy tacy popular.
Co on ma za długo? Proszę, no nie. Kurde, nie żyję. Nie.
No, okej. Super wiesz.
Jest! Dzięki typie! I do Voida idzie. O, potem do Voida właśnie.
Okej.
A ty blisko na służbę, dobra, blisko! A ty, dobra.
No, masz nie farta tobie. Zaraz i tak pewnie.
Ale go pilnąłem.
Gdybym go z- wrzucił do Voida, to po prostu.
Ty, ja jestem, a ja jestem dobry w tej grze. A jestem lepszy od siebie. Ale ty ma... Ty masz... Nie, ty masz prawie trzysta tysięcy slotów.
Znaczy, kto powiedział, że jest lepszy?
Ty tryhard.
No, znaczy, ja zdobyłem te slapy, bo... Znaczy, ja zdobyłem je tak, że i tryhardowałem właśnie, albo sobie pay to winowałem, bo nie wiem, czy teraz jest taka opcja, ale kiedyś można było sobie kupować slapy. E, nie, już tego nie ma, ale kiedyś było, że mogłeś sobie po prostu kupować slapy.
O nie, nie wylądowałem na drzewo. Jestem tu chyba. No nie jestem.
I to, gdyby co, to wybaczcie za mój ponury humor, ale po prostu to jest mój pierwszy raz na YouTubie i nie wiem, jak się zachowywać, także no, nie wiem. Mam nadzieję, że jest tak dobrze.
Ja. Ej, takie pytanie do widzów, osoby, które oglądają. Co wy będziecie jakby robić na majówce, bo jesteśmy akurat bardzo ciekawi. Możecie też skomentować to, co chcecie robić na majówce, albo gdzie idziecie, więc no, możecie komentować. My też nie będziemy się wyśmiewać żadnych naszych widzów. O, zwaliłem go. I ogólnie po prostu będziemy się tak pytać przez ten cały filmik, co wy będziecie tak robić, nie wiem, na wakacje, na majówce, na weekend. My się będziemy pytać, pytać, bo jesteśmy bardzo ciekawi. Nie tak, żeby się czepić do waszego życia, <laughs> jesteś mentalnego.
Po prostu no, życzymy wam jak najlepiej.
No, o, nie założyłem. Okej. O, ale kombo. No, tego nie założyłem. Okej, ale jestem nowy.
A?
Co? Jakim cudem?
Wait.
No okej. Siema, jesteś w drodze.
Ja jestem małpą.
Siema, Kreciku. No! Okej. O, lecisz ze mną, siema. <laughs> Czy on właśnie... Okej.
Ten instynkt ma na mnie target, bo on cały czas na mnie leci.
A jakiś swapper myślał, że e, sobie mnie zasłapuje do Voida? Bo wiesz, co chodzi. Ale on po prostu spał. Bo chyba coś mu się nie wyszło.
Ale... Ale Sapol jest strasznie dobry.
Swapper, no.
Już nie słyszałem.
Co on tam robi?
Tylko manki ja jestem. Dawaj tutaj. To ci się nie udało.
No może w sumie... No, teraz spróbuję jakiegoś streaka. Znaczy, tak bez urazy dla innych, ale... No jest trochę więcej nowych playerów, więc są trochę gorsi, no. Mogę teraz sobie mieć jakiegoś streaka może. No okej, jednak nie.
Ten instynkt mnie tak nienawidzi. A, uratował to most. Okej. O, prawie bym dał.
No co ja zrobiłem trzydzieści? Proszę, no. No i... Co oni podwyższyli szanse na instynkt? Bo... No nie. Znaczy... Nie wiem, tak mi się wydaje.
Nie wiem, bo ja cały czas biję tego instynkta. Prawie dam.
No.
Mam ding, ding, ding. O kurwa.
Okej. O kurde.
Sorry.
Co? Czy ja naprawdę jestem taki słaby ski- y, czy naprawdę jak gram z Quake'iem, to jestem taki wyśmienity, taki najlepszy, a jak już gram z killstreakiem, to mój skill opada i jest jakimś, nie wiem.
No bo na killstreaku nie ma żadnych abilitek.
Mm, też. Ja wziąłem berserka. Okej, jestem głupi.
O nie! Instynkt nie zrobił. No to... On, on nie odkrył. Nie dedłem przez tego instynkta! No właśnie, to była moja reakcja, był taki krzyk, taki.
Nienawidzę podłogi. Okej. No jeszcze może... Siema.
A to ty, sorry.
Okej. Nie idź stąd. Quake jest O P.
Może czemu ten instynkt tak na mnie idzie?
Na ping-ponga. Ping-ponga? Co to jest za słowo? Ping-ponga. Siema. Lecisz.
Prawie cały serwer na mnie leci. Co jest, jak mnie wyflingowało?
Co jest? Nawet... O! I papa. Okej.
A ja bym chciała w sumie ping-bonga, on jest trochę... Ping, ping, bo, ping-bonga, ping-bonga.
Popełniłeś ten, ten sam błąd, co ja przy mówieniu.
Nie, nie, proszę, nie!
O. Jej.
Ten instynkt jest...
Okej.
Ale tego instynkta porobiłem znowu na koniec minuty. Nie, on mnie zamroził. Ping-bonga. Ding-dong.
Siema.
Ding-dong. No nie! Dobra, driftuję. Ja zrobiłem Tokio Drifta. Tokio Drift. No to nie. Nie no, co za Tokio Drift?
Pa, pa. Lecisz. Co? My friends, my friends and people powder.
Ała?
A.
O.
Nie używaj go.
A co, Balera?
No. No przeciwna raz.
Ale do mnie mówisz? Czy... No run.
Tak ma domain expansion.
To jest run, no. Czy mogę Balera złapać to? Okej, zostałem od bomby.
Dziękuję bardzo, Baler, bo się instynkt chciał nie uderzyć. Ale ten baler mnie tak, tak do góry mnie tak wrzucił.
O, co jest?
Ale ja jestem annoying. Nie żartuję.
<laughs> Okej. Co? Czyli on był tak na zawsze?
O, ale się... Co ten instynkt na mnie idzie?
Czemu?
Co ja wam zrobiłem?
O nie. Nie.
No jakby wcale nie zabiłem was kilka razy z tym kwiatem. Nope, I'm not doing it. A ktoś ma tego glawa, gdzie tak wyfunduje glawa i tak to wszystko się kręci.
A nieważne, jednak nie. Ale wezmę sobie różnicę.
Nie, ten instynkt tak mnie nie lubi.
To jest zrobione no skill, ale trudno.
Overkill jest. Aaa, tam jest skill? Złapał mnie.
Proszę, niech ich wszystkich rekin zje. To będzie takie satysfakcjonujące. Tak, dziękuję. <laughs> O, jak fajnie. No. Okej. Kurde, gdybym mógł tak zrobić, to było fajnie.
Ja jestem w jakimś maze.
Maze?
No. Dlaczego tam jest jakiś szkielet, który za mną biegnie? Bądź...
No co?
Jeszcze nie. No jest ciepły. No dobrze.
Chciałem... Nie, on poleci tutaj.
Nie. Wiadomo.
Siema. Chyba oni nie wiedzą, o co chodzi z tym hukiem. R- rekin easy. Czyli co?
Bober! Coś znowu mnie tym złapał! I jak ja dedłem w ogóle?
Co?
Teraz to rekin mnie złapał.
Nie. Rekin ci złapał?
Dedłem.
Hmm.
I też powiem bardzo fajne fakty o mnie w tym filmiku, żebyście mogli poznać mnie i Dogo. Ja jestem bardzo niski ogólnie, a Dogo jest strasznie wysoki. Ja mam trzy koty i ja jestem taką osobą, która woli koty, a Doge jest taką osobą, która woli psy i ma jednego psa tylko. Ja też mam jednego psa, ale ten mój pies jest bardziej miluś.
No.
To on miał tylko jednego psa. No i... No i on miał jednego psa, no i tam ten też nie jest, nie lubi.
Co?
No i to jest wszystko okej. Tak, to czas to te smaczki w Boga.
Poszedł.
Eee, eee,
Znaczy no, moja nazwa też mówi o tym, że mam psa. O. Sorry.
ja bym prawie pyknął do tego. Ja nie mogę.
O, a.
Icicle jest taki niefajny.
Dobra. Znaczy no, chyba to na tyle na dzisiejszy odcinek, bo po prostu Slap Battles, no, nic takiego, no,
I wam się to mówi.
nic takiego specjalnego, to tylko Slap Battles, trochę gadania o nas.
Jak my zrobimy nowy odcinek, to zagramy coś bardziej ciekawego.
Tak, bo dzisiaj po prostu przedstawialiśmy się i takie rzeczy. Że
No jeszcze niestety mamy szkołę jutro, więc będziemy musieli się uczyć. Bye.
You died in slap battles, garbage, couldn't be me.
no to pa.